Chyba dłużej. Może dlatego, że się do nich przyzwyczaiłem, a po drugie ich weryfikacja, czyli ten proces, o którym pisał Popper, a potem Friedman, falsyfikacji, póki co zdaje egzamin, to znaczy te moje poglądy nie zostały sfalsyfikowane negatywnie. To jest zarzut? Ja uważam, że to jest komplement, bo jeżeli ktoś działa w polityce, to ma inne zadania niż ktoś, kto niesie kaganek oświaty, kto szerzy pewnego rodzaju idee. Ja publicznie głoszę ideę, natomiast w praktyce ja się nie zajmuję polityką, zajmuję się konkretnymi rozwiązaniami gospodarczymi. I jakbym chciał weryfikować to, co mi się udało, to znowu okaże się, że więcej rzeczy mi się udało niż nie udało. Zarówno w kwestiach konkretnych spraw podatkowych, które wygrywałem, jak w sprawach IPO, które przeprowadziłem, jak w sprawach, o kurczę, człowiek się chwali, ale dzisiaj mnie nikt nie chwali, to pochwalę sam siebie, jak i w sprawach pewnych strategicznych pomysłów gospodarczych, które z biegiem czasu okazywały się bardzo ciekawymi. Nie ma pojęcia prawdziwy liberał albo nieprawdziwy liberał. Jest myśl liberalna, która przechodziła swoistą ewolucję, bo z punktu widzenia klasycznego liberała można by było stwierdzić, że na przykład Tocqueville czy Constant to już takim klasycznym liberałem nie był. Ale ewolucja pewnych poglądów może być spójna logicznie albo niespójna. Więc jeżeli weryfikujemy swoje dzisiejsze poglądy z punktu widzenia tego, co pisali klasyczni liberałowie, czyli Locke w zakresie polityki, a potem Tocqueville czy Constant, albo Smith, a potem Mises czy Hayek w zakresie ekonomii, no to się okazuje, że jak się głosi logicznie spójne poglądy z tymi przed chwilą wymienionymi, to jest się tym liberałem. A jak się głosi poglądy, które logicznie spójne z ich poglądami nie pozostają, to się nie jest liberałem.
Takie słynne spory, stary Marks i młody Marks. Do dzisiaj są spory stary Mill i młody Mill, bo ich poglądy się zmieniały. Więc wszystko zależy od tego, jak zdefiniujemy pana profesora Leszka Balcerowicza. Czy młody Balcerowicz, czy stary Balcerowicz, jak stary Balcerowicz. Ja przepraszam za tą pewną zgryźliwość, ale ja absolutnie doceniam zasługi pana profesora, tylko że byłem w kręgu tych nielicznych, którzy w 90 roku stawiali panu profesorowi zarzuty nie z punktu widzenia socjalizmu, tylko z punktu widzenia liberalizmu. Wtedy, gdy podobno wprowadzaliśmy w Polsce monetaryzm, liberalizm i gospodarkę wolnorynkową, pozwoliliśmy sobie w Centrum Adama Smitha na głoszenie pewnych tez, które mówiły, że pan profesor Balcerowicz popełnia jednak pewnego rodzaju błędy, błędy, które były bardzo brzemienne w skutkach. Ja nie powiem, że z lubością, ale z dużą konsekwencją wspominam cały czas o ustawie o uregulowaniu stosunków kredytowych. To była ustawa absolutnie sprzeczna z konstytucją. I to była ustawa, która zrodziła postawę rewindykacyjną na wsi. Ja w 90 roku mówiłem swoim studentom, że to jest rozwiązanie, które zrodzi bunt społeczny. I zrodziło. Moim zdaniem samoobrona wyrosła właśnie na tej ustawie, bo okazało się, że kredytobiorcy, którzy w 89 roku w grudniu zapłacili 400 zł raty za, czy 4000 raty za kombajn, w lutym 90 mieli zapłacić 40 tysięcy. Idea społecznej gospodarki rynkowej jest bardzo nośnym hasłem. Ona zrodziła się w teorii ordoliberalizmu, czyli niemieckich liberałów. Ten przedrostek ordo bierze się od niemieckiego porządku, czyli taki liberalizm, ale uporządkowany. Na czym polega dowcip? Dowcip polega na tym, że idea ordoliberalizmu w Niemczech została zapisana na sztandarach, ale ci, którzy mieli ją realizować, realizowali prawdziwy liberalizm. Czyli liberalizm społeczny, gospodarka rynkowa społeczna, tylko tak naprawdę to była prawdziwa gospodarka rynkowa. Czyli zupełnie inaczej niż w Polsce w 1989 roku, kiedy na sztandarach zapisano liberalizm, a robiono zupełnie co innego, co bardziej przypominało socjalizm niż liberalizm.
Więc w tym pytaniu są dwa w zasadzie pytania. Pierwsze dotyczy naszej mentalności. Tak, oczywiście Polacy są mentalnie dojrzali do gospodarki rynkowej, do kapitalizmu. O wiele bardziej niż inne nacje. Bo my mamy potencjał, nam się chce chcieć. Badania różnego rodzaju pokazują, że duch przedsiębiorczości w Polakach, w absolwentach wyższych uczelni nie jest niższy niż w Stanach Zjednoczonych, a jest wyższy niż w krajach europejskich, krajach Unii Europejskiej. Chcemy, potrafimy. Jest takie pejoratywne określenie, kombinator, kombinuje jak Polak. A ja mówię, że od kombinuje, a kombinatoryka to jest taka niewielka różnica, niewielki zabieg retoryczny i można powiedzieć, że taki, który potrafi kombinować, to jest człowiek elastyczny, fleksji, który potrafi się dostosować do zmieniającej się rzeczywistości. My to potrafimy. W 2002 roku przedsiębiorcy ze wschodnich landów niemieckich złożyli petycję na ręce rządu niemieckiego, żeby się nie godził na szybkie przystępowanie Polski do Unii Europejskiej, bo oni nie wytrzymają konkurencji z Polakami. Tak, nie wytrzymują konkurencji z Polakami. Dzisiaj zaczyna się tak ciekawe zjawisko w zasadzie kolonizacji wschodnich landów niemieckich przez przedsiębiorców polskich. My potrafimy. Oczywiście nie wszyscy, ale proszę zwrócić uwagę, że odsetek tych, którzy chcą w każdym społeczeństwie, nie jest wielki. W Polsce jest większy niż gdzie indziej. Tak jak było w okresie I Rzeczpospolitej, gdzie polska szlachta stanowiła 10% i to było bardzo dużo w stosunku do innych narodów. Dzisiaj polscy przedsiębiorcy to stanowią wyższy odsetek polskiego społeczeństwa niż przedsiębiorcy z innych krajów. Natomiast kwestia druga, która była w tym pytaniu, o wynagrodzenia w korporacjach. To chciałbym zwrócić uwagę, że korporacje dzisiejsze nie mają nic wspólnego z kapitalizmem.